Dzień dobry, cześć i czołem, witam was w filmiku, który mam nadzieję dużo osób, wiele osób oczekuje. Film konkursowy, pierwszy konkurs na kanale wot Fanpage i to z taką dużą pompą. Od razu powiem, wszystkie nagrody są sponsorowane przeze mnie, przez MUA, bo mi Wargaming nic nie daje, nie jestem community contributorem, więc nie mogę za bardzo liczyć na jakąś tam większą pomoc. Chociaż ciągle wiem, może się tam spytam jeszcze o złoto, ale wątpię. Większą frajdę mi da sfinansowanie tych nagród z własnej kieszeni. Mam taką możliwość, to czemu by nie. Odłożyłem sobie specjalnie na konto. Z YouTube'a zresztą hajsy lecą, więc wiadomo. Słuchajcie, konkurs dosyć, dosyć fajny moim zdaniem. Jeśli ktoś grał ze mną w FBI, w klanie FBI i pamięta osobę zwaną Charlie, iCharlie, albo Charlie Juvenalia, jak to się mówiło zawsze, człowiek, który wprowadził mnie do świata wojen klanów i do światów klanowych. Na pewno Lagu to ogląda, więc na pewno będzie kojarzył osobę. Ten na pewno wie, że to był konkurs właśnie wymyślony przez Charliego i to taki mój hołd w postaci tego filmiku właśnie Charliemu, który już niestety z nami nie gra. Wota porzucił na rzecz życia, <laughs> więc w sumie chwała mu za to, mam nadzieję, że mu się dobrze wiedzie. Konkurs oryginalnie wymyślił Charlie, ja tutaj sobie go wprowadziłem do siebie z lekką małą modyfikacją, ale to szczegóły. Słuchajcie, zadaniem waszym, z racji, że spadł śnieg, jest wysikanie na śniegu jak najładniejszego czołgu. <laughs> Nie no, oczywiście żartuję, chociaż... Nie, nieważne, nieważne. Słuchajcie, <laughs> na poważnie. Konkurs polega na tym, jak nazwa wskazuje, będzie to wielka bitwa powtórek, tak właśnie się nazywała, tak się nazywał oryginalnie ten konkurs. Na czym to polega w skrócie? Przysyłacie do mnie powtórki w czterech kategoriach. Czołgi lekkie, czołgi średnie, czołgi ciężkie i niszczyciele czołgów. Ja z tych wszystkich powtórek wybieram najlepszych 8. Wybieram oczywiście nie według własnego widzimisię, tylko jest specjalna formuła, którą zaraz podam wam dalej, punktowa. Ja wybieram najlepsze 8 powtórek i te powtórki w każdej grupie stają w szranki w zawodach tak zwanych drabinkowych. Jest drabinka 1/8, 1/4, 1/2 i finał. Każda osoba, powtórki zostaną wylosowane, dobrane losowo według specjalnego magicznego programu, których jest pełno w internecie. To oczywiście będzie losowanie, będzie na filmiku pokazane. I osoba, które będą stawały w szranki, oczywiście będą ze sobą walczyć punktowo. Ja będę pokazywał wynik oczywiście przegranego, wygrany będzie nie wiadomo do końca. I ten, kto dojdzie najwyżej, ten oczywiście wygra. Dodatkowo Jeden gracz, to już od razu wam powiem, ale później będą oczywiście jeszcze takie poszczególne zasady. Jeden gracz może wysłać dowolną liczbę powtórek na dowolną liczbę grup, czyli możesz wysłać sobie zarówno na HT-ki, na TD-ki i na czołgi lekkie i to jest wręcz wskazane, ponieważ ta osoba, która zajmie najwięcej wartościowych miejsc w każdej grupie, wygra czołg premium, ósmotierowy czołg premium, który jest dostępny w sklepie na chwilę obecną. Oczywiście tam jest lista, standardowy oczywiście, standardowy czołg premium, których lista będzie dostępna za chwilę. Wygra to i ja mu ten czołg sponsoruję. Podejrzewam, że to będzie albo Luwy, albo T34, albo IS-6. Wybór należy do Was, ewentualnie Jaćka 88, kto wie. Więc ta osoba, która zajmie najwięcej wyższych tych miejsc, które też są punktowane, a to za chwilę, wygra oprócz złota czołg premium. Dobra, teraz przejdźmy sobie do szczegółów. Jakie powtórki mnie interesują i jakie wysyłać i co w ogóle wysyłać. Ok, jakie powtórki mnie interesują i gdzie je wysyłać? Jeśli chodzi o powtórki, interesują mnie walki czterema, oczywiście czterema rodzajami czołgów. Czołgi lekkie, czołgi średnie, czołgi ciężkie i niszczyciele czołgów. Te cztery grupy możecie mi wysyłać. Tiery od 7 wzwyż, czyli 4 tier możecie mi wysłać. 7, 8, 9, 10. W jednej bitwie możecie użyć 5 pocisków premium. To jest maksymalna wartość ilość tych pocisków, jakie możecie wystrzelić. Jeśli będzie więcej, oczywiście powtórka nie będzie zaliczona do konkursu. Oczywiście <laughs> podejrzewam, że magazynki będą miały tutaj większy problem. Właśnie wziąłem taką średnią wartość, ponieważ część ma 4 pociski, część ma 6 pocisków, więc pomyślałem sobie, że 5 będzie taka wartość średnia, więc albo się przeładujecie po tych 4 i śluz, albo po prostu jednego nie wystrzelicie i te się przeładujecie. 5 pocisków to jest maks, jakie możecie sobie wystrzelić. Pocisków premium oczywiście wystrzelić w jednej bitwie. Nie interesują mnie bitwy plutonowe, nie interesują mnie bitwy drużynowe, twierdze, CW i tak zwane bitwy zorganizowane, czyli te tak zwane 3-4. Co przez to rozumiem? Jeśli w bitwie będzie maksymalnie dwóch członków tego samego klanu, to ta bitwa jest przyjęta. Jeśli nie, będzie więcej, trudno, nieważne jak to będzie, jaki to będzie rozkład w drużynie, bitwa nie będzie się kwalifikować do konkursu.
Co mnie interesuje dodatkowo? Wysyłacie mi plik, czysty plik replays, to jest ten, który się znajduje w folderze World of Tanks Replays. Ten plik mi wysyłacie plus 3 screeny wyników końcowych. Bardzo Was proszę, taki gracz oczywiście, który mi to wyśle tą powtórkę, równocześnie zobowiązuje się nie wysyłać tej powtórki do żadnego youtubera oraz zobowiązuje się nie wrzucać tej powtórki na żadne wot replays, Quickie BB Replays i inne wszelkiego rodzaju portale, które właśnie gromadzą te powtórki. Przynajmniej na czas trwania konkursu. Potem to możecie robić. Na czas trwania konkursu proszę tych powtórek nie wrzucać do żadnego youtubera ani na żaden portal. Gdzie mi te powtórki wysyłacie? Powstał specjalny mail konkursowy. konkurs@wotfunpage.pl, konkurs@wotfunpage.pl. To jest mail, na który mi wysyłacie te owe powtórki. Co piszecie w treści maila? GRB, czyli skrót od Great Random Battles, potem rodzaj czołgu, jakim graliście, czyli LT, MT, HT albo TD i damage. I tyle. Nic więcej mnie nie interesuje. Damage sumowany oczywiście, albo nie, zróbmy inaczej. Samo GRB i rodzaj czołgu. Nic więcej. GRB i potem LT, MT, HT i TD. W treści możecie wpisać to, co mi na pewno sprawę ułatwi, jakim czołgiem graliście, jaki damage zadaliście w sumie, czyli damage wasz plus damage po asyście, jakie fragi ubiliście, czyli jakie czołgi rozwaliliście i jakie medale zdobyliście. Wszystkie medale, jakie są możliwe w ogóle, konkretnie, czyli nawet te wszystkie łatwe i nieznaczące oznaczenia typu brutal i te pierdoły. Wszystko piszecie w tym mailu ewentualnie. Jeśli nie, ja to sobie sam znajdę, żaden problem i sam sobie to skalkuluję. A jak? Oczywiście jeden gracz może wysłać tyle powtórek, ile chce, do tylu grup, ile mu się spodoba. To jest nawet sugerowane, żeby jeden gracz brał udział więcej niż w jednej grupie, bo macie wtedy szansę na wygranie czołgu ciężkiego. Jeden gracz wysyła dowolną liczbę powtórek, zostanie wybrana przeze mnie ta, która będzie miała największą wartość punktową, a jak tą wartość się liczy, już Wam w tym momencie podaję. Do wyliczenia wartości powtórki posłuży mi jeden wzór, który stworzył zresztą iCharlie, którego ja lekko zmodyfikowałem, który teraz widzicie na ekranie. Omówmy poszczególne składowe tego wzoru. Po pierwsze, najważniejszą kwestią w powtórce jest oczywiście damage. Jest to damage wasz plus damage po asyście, czyli to jest wartość sumowana, dzielona przez 500, zaokrąglona w dół. Czyli jeśli ktoś zadał przykładowo 6000 obrażeń, dzielimy to przez 500, w sumie 6000, przykładowo 4000 własnego i 2000 po spocie, otrzymuje 6000, dzielimy to przez 500, otrzymujemy 12 punktów. Jeśli ktoś zadał 6005, też otrzymuje 12 punktów, ponieważ Wartość ta jest zaokrąglona w dół. Jeden punkt to przekroczenie kolejnej wartości 500 obrażeń, czyli w tym przypadku musiałby zadać 6500 obrażeń, wtedy by miał 13 punktów. Wartość ta jest sumowana z fragami, jakie zdobyliście w tej bitwie. I teraz fragi te liczone są na zasadzie frag, czyli tier danego fragu, odpowiednia wartość liczbowa. Dziesiątka to jest oczywiście 1, 9 to jest 0,9, 8 to jest 0,8 i tak dalej, i tak dalej, aż do pierwszego fragu, pierwszego tiera, który raczej nie powinien się pojawić, chociaż są różne plutony, więc warto to mieć na uwadze. Więc to jest ta wartość sumowana dodatkowo. I to wszystko, ta suma jest dzielona przez tier, jakim jechaliście, razy 1/10. Więc jak widzicie, tutaj ma duży wpływ zarówno damage, jak i tier, w którym jechaliście, ponieważ jeśli macie niższy tier, ta wartość, przez którą będziemy dzielić tą sumę tego damage'a, będzie odpowiednio większa, tak? Czyli na przykład jeśli macie siódmy tier, to będzie razy 0,7, podzielić przez 0,7 to da więcej na pewno niż podzielić przez 1, tak? Więc to jest ta wartość główna plus medale. Odpowiednia ilość medali będziecie mieli w odnośniku. Teraz tego nie będę tłumaczył, bo to czy może nie tłumaczył, czytał, ponieważ tego jest naprawdę dużo. Powiem wam tylko tyle, że odpowiednie medale są liczone za 0,5 punkta, 1 punkt, 2, 3, 4. Listę wszystkich medali będziecie mieli w linku, tam będzie też odnośnik na moją stronę, tam powstanie specjalna podstrona z całym regulaminem, jeśli chodzi o całą bitwę powtórek, wielką bitwę powtórek, plus oczywiście będzie lista wszystkich medali, jakie będziecie mieli możliwość do zdobycia i jak są punktowane. Więc podsumowując, tu macie regułkę, na jakiej zasadzie będę to liczył. Nie musicie tego wyrobić, ja to sobie sam policzę, możecie sobie to dla siebie policzyć. Regułkę podaję, żeby było wszystko jasne, ponieważ na początku wymyśliłem obostrzenie, żeby nie brały udziału ludzie z mojego klanu, z klanu AZP, ale z racji, że to wszystko dzieje się na zasadzie matematyki, nie widzę powodu, żeby ich od tego konkursu odcinać, więc żaden problem, każdy może wysłać do mnie powtórkę, która będzie liczona według tego wzoru. Najlepsi trafią do drabinki, tam będą mieli punkty i nagrody, no oraz najlepszy z najlepszych wygra czołg premium. A jakie są nagrody i jakie są punkty? O tym w tej chwili.
Po wybraniu najlepszych 8 powtórek z każdej grupy, mam nadzieję, że w ogóle tyle przyjdzie, jak nie, to po prostu przedłużymy troszeczkę okres, albo po prostu jedną grupkę skrócimy od razu do odpowiedniej ilości. Po wybraniu odpowiedniej liczby powtórek, czyli po 8 powtórek na każdą grupę, przyjdzie czas na drabinki. Niestety te osoby, które się nie dostaną do grupy drabinkowej, przykro mi, nic nie wygrywają. Wyniki osób, które się nie dostały, też będą widoczne. Pokażę to na specjalnym filmiku, żeby nie było żadnych nieporozumień. Każda powtórka zostanie spunktowana przeze mnie i wypisana nickiem gracza, który się nie dostał. Jeżeli się dostajecie do 1/8, nadal nic nie wygrywacie, musicie przejść wyżej. Nagrody zaczynają się od wartości 1/4, czyli od 1/4 finału. Dwie osoby, które odpadną w 1/4, otrzymają na pocieszenie po 100 golda. Kolejna osoba, która w 1/2 odpadnie, otrzymuje 1000 golda, a zwycięzca, który wygra drabinkę, otrzymuje 2,5 tysiąca złotego kruszcu. Więc powtarzając, za 1/4 macie w sumie 200 zł, po 100 na łebka, potem macie 1000 zł i 2,5 tysiąca złota. Dodatkowo miejsca te są punktowane. Za dostanie się do 1/8 otrzymujecie 1 punkt, za dostanie się do 1/4 2 punkty, do dostania się do 1/3, do 1/2, przepraszam, 3 punkty i zwycięzca otrzymuje 4 punkty. Te punkty się sumują, więc jak widzicie, za zwycięstwo całej drabinki gracz otrzyma 10 punktów. To samo się tyczy każdej innej drabinki. Jeżeli tak się stanie, że większa ilość graczy po wykonaniu wszystkich 4 turniejów drabinkowych będzie miała taką samą liczbę punktów, oczywiście będzie decydowała punktacja powtórki. Jeżeli ta punktacja będzie o dziwo taka sama, przeważy damage zadany przez te osoby. Takie są zasady, tak to wygląda. Mam nadzieję, że takiej sytuacji nie będzie, więc zachęcam Was do brania udziału w większej ilości grup niż jednej, bo wtedy możecie wygrać właśnie czołg premium. Ta osoba, która zdobędzie największą ilość punktów, czyli przykładowo jedną drabinkę wygra, to ma 10 punktów, w drugiej drabince dojdzie do 1/2, to ma 6 punktów, to już ma 16, pozostałe dwie drabinki odpuści, a nie będzie większej ilości osób. Ta osoba wygrywa dowolny, dostępny, standardowy w tym momencie w sklepie czołg premium. Lista tych czołgów premium, jakie możecie wybrać sobie, jest dostępna właśnie w tym momencie na ekranie. Jak widzicie, jest to Super Pershing, T34, Löwe, 8.8 Pak jak Tiger, Pantera 8,8 cm stanowa, IS 6, FCM 50T, T343, STA2, AMX CDC oraz 112. To są te czołgi, które sobie możecie wybrać, żeby były waszą nagrodą. To są nagrody, więc tak podsumowując. Złoto za branie udziału w drabinkach oraz czołg premium dla najlepszego we wszystkich drabinkach. To są nagrody, jakie możecie wygrać w moim konkursie. I na zakończenie powiem Wam tylko powodzenia. Macie czas do końca lutego. Powtórki nie mogą być starsze niż dzień, w którym ten filmik się ukazał. To właśnie też takie obostrzenie. Nie starsze powtórki niż dzień, w którym ten filmik się pokazał i z łaty 9.6. Specjalnie właśnie czekałem, aż ta łata się pojawi, żeby nie było żadnych niedomówień, bo jak wiecie, w tej łacie wchodzi formalnie nerf do celności, więc mogłoby być trochę przekłamanie, jeśli miał wyniki zarówno z łaty 9.5, jak i z 9.6. Dlatego powtórki muszą być z łaty 9.6 i nie starsze niż dzień, w którym pokazał się ten filmik na YouTubie. Pełen regulamin konkursu znajdziecie zarówno na wątku forum, jaki założę na stronie, na forum World of Tanks oraz na mojej stronie wotfunpage.pl. Tam będziecie mieli odnośnik do konkursu i tam będziecie mieli opis całego regulaminu, jaki obowiązuje w moim konkursie. Życzę Wam powodzenia, czekam na Wasze powtórki, mam nadzieję, że wygra najlepszy. I co? Widzimy się w innych filmikach, a wyniki już na pewno już pierwsze wyniki pod koniec, może nie, w środku marca na pewno, bo trochę mi to liczenie zejdzie, chyba że będę liczył na bieżąco, więc mam nadzieję, że już w połowie marca to będą pewnie filmiki weekendowe, będę to wrzucał na weekend, będzie to walka weekendowa. Pierwsze wyniki pierwszych starć już powinny się pojawić tuż po starcie marca, więc powodzenia, czekam na wasze powtórki. Siema!